Sami chcieliście, więc chyba oglądamy, nie? C S dwa, historyczny transfer Falcons, koniec złudzeń, rewolucyjne zmiany na scenie, nowy skład N I P. No jasne, trzeba. Dobra, oglądamy, co pan PeeKee przygotował dla nas.
Jeżeli Valve usunie Vertigo, to która z tych dwóch map, czyli Train oraz Overpass, powinna wejść w jego miejsce?
No, widzowie, też y, jestem ciekaw, tak? Też jestem ciekaw, jaką mapę usuną. Jaką mapę usuną? Ja bym chciał, żeby usunęli na pewno Vertigo, nie? Na pewno Vertigo chciałem, żeby usunęli, ale bym nie chciał Traina w takim stanie. No ten Train w ogóle jest niegrywalny, widzowie. Ten Train w ogóle nie jest grywalny, on jest źle zrobiony. Przede wszystkim B S A jest źle zrobiony. Tam nie ma w ogóle gdzie się kryć. Zobaczycie, jak tier jeden by ogarnęło tą mapę, to w C T to ludzie by po trzy cztery rundy by zdobywali, nie? Przegrasz pistola, to stary możesz pakować mandżur, nie? I młyn by był ostry. A oni muszą coś z tą linią zrobić dla mnie. No oni muszą na A coś z tą linią zrobić, żeby C T miało jak się kryć przecież, no. B S jakkolwiek. Na B S B ogólnie to Tero to prawie nie da się wejść. Na B S B. Bardzo ciężko jest wejść, ale jak już wejdzie na ten B S B z egzekutem jakiś się uda im wejść, no to C T nawet nie ma jak się bronić za bardzo. Jest ten Heaven, tak? Tam tą drabinę z C T, tam ten ticket dodali u góry, no to tam jest na chyba najlepsza miejscowa, ale tak ogólnie to jest bardzo ciężko, nie? Dla mnie to pierwsze, co powinni zrobić na B S A, to szóstkę przesunąć do przodu, żeby typ mógł sobie wejść na nią do góry, stary. Ja nie wiem, czemu ona jest tak schowana, że ty o, tylko od strony odkrytego B S A możesz wejść, a nie od strony linii. Dla mnie to jest strasznie niezrozumiałe to, takie coś, nie? No i Vertigo, no tak, powinni usunąć na sto procent, powinni tą mapę usunąć i dodać, jak dla mnie, overpassa, tylko na tym overpassie jest za mało zmian. Oni, no słuchajcie, ile overpassa nie ma już, widzowie? Ile tego overpassa nie ma? Z osiem miesięcy? Czy dłużej? Jak to wygląda? Długo już nie ma tego overpassa, nie? Nuke Sunfall nie jest tylko po T T, bo po, po C T, bo w Tero możesz naprawdę dużo rund zdobyć. Możesz fajnie taktykami zagrać. Wiele drużyn tier jeden to pokazywało, więc no nie przesadzaj. Na Nuke'u możesz kombinować, a na trainie nie możesz nic kombinować, stary, nie? siedem miesięcy, no. siedem miesięcy nie ma. I słuchajcie, oni i co oni? Barierki usunęli z balonów, usunęli wodę, która, której tylko dlatego usunęli ją, żeby tego buga jakiegoś nie było, czasami wychodzisz z wody, wchodzisz, no usunęli wodę, bo nie potrafili tego naprawić. Heaven barierkę tą zrobili tak, żebyś H P nie tracił, jak zeskakujesz na B S A, na B S B z Heavenu. Tam jest za mało zmian, widzowie, no oni nic nie zrobili z Longiem. Ta mapa jest za duża w dalszym ciągu, no ale i tak dla mnie ten overpass powinien wrócić, no tym bardziej, żeby nie dodawali tego traina, no za Vertigo, ale ja czekam na Cache'a, no gdzie jest ten jebany cache? Ja nie wiem, gdzie jest ten cache, tyle go pokazywali, teraz jakaś przerwa w ogóle od tego cache'a jest. Chciałbym, żeby był w ogóle ten cache już dodany. Coś nowego pokazali, a zawsze miesiąc po miesiącu pokazywali ten, tego cache'yka, jakieś nowe screeny, jakieś nowe przejścia, jak ta mapa wygląda, graficzkę, teraz nic, jest cisza. Nie wiem, może zaraz dodadzą, wiesz, cisza przed burzą. Miejmy nadzieję, że dodadzą coś. No Vertigo jest w ogóle niegrywalne, no. Melduneczek, widzowie. Chcielibyście w łatwy i szybki sposób wymieniać skiny na nowe?
Na stronie PirateSwap możecie kupować, wymieniać i sprzedawać instantowo skiny. Dodatkowo, jeśli użyjecie mojego kodu HYPER, to dostaniecie trzydzieści pięć procent więcej do depozytu przy wpłatach oraz trzydzieści dolarów przy pierwszych trzech transakcjach. Zapraszam na stronę PirateSwap.
Oficjalnie stało się to, o czym mówiono na scenie już od końcówki sierpnia.
Mhm.
NiKo opuścił szeregi organizacji G dwa, aby dołączyć do Falcons.
No.
Nie ma co ukrywać, jest to transfer w pewnym stopniu historyczny i rzadko kiedy możemy oglądać zmiany takiego kalibru na scenie C S A.
No na pewno.
Czy
Jestem ciekaw, ile oni zapłacili za Niko, nie? Sam jestem ciekaw, ile oni zapłacili za Niko, bo on chyba miał kontrakt cały czas, nie? W G dwa. Więc no, wydaje mi się, że to duży hajs tam poszedł ostry, nie?
NiKo będzie tego ruchu żałować? Wszystko tak naprawdę zweryfikują wyniki. Zobaczymy też, z jakim ostatecznie składem wyląduje organizacja Falcons.
Ile milionów, może tak powiem.
Jak stwierdził NiKo na swoim Twitterze, jestem tu, aby dać z siebie wszystko i zrobić co w mojej mocy, aby pomóc zespołowi osiągnąć nasze cele, czyli wygrywać trofea i wspólnie tworzyć historię.
No.
Potem dodał jeszcze kolejny wpis.
No.
W najbliższej przyszłości powiem wam więcej o tym, dlaczego podjąłem taką decyzję na moim streamie i wywiadach.
O proszę.
Doceniam całe wsparcie.
No to czekamy, na pewno.
Oczywiście ludzie od razu zaczęli tutaj wklejać memy, że skłoniły go do tego pieniądze oferowane przez Falcons.
<laughs> No ja też uważam, no, że w dużym stopniu pieniądz miał znaczenie przewyższające, nie? Żeby przejść przecież. Dla mnie to, to nie jest normalne, żeby na przykład jeśli dostałby nawet podobny hajs i przeszedł do Falcons, tak jeśli by była lepsza drużyna oczywiście od G dwa i dajmy na to, nie wiem, on by przeszedł do Vitality. Tak? Dajmy na to, Niko. No to chyba nikt by się mógł nie zdziwić, bo Vitality ma dobry skład, nie? No ma dobry skład ogólnie. To raczej nie byłoby takie zdziwienie. No poszedł do Falcons, której w ogóle składu nie było. I to jest zastanawiające, no ale no poszedł za hajsem, no nie ukrywajmy, no nie, nie ma innego wytłumaczenia, widzowie, no. Ale ja też się mu nie dziwię, no słuchajcie, on ma dwadzieścia siedem lat, w tym roku kończy dwadzieścia osiem, o ile się nie mylę, ale chyba się nie, nie, chyba się nie mylę. No chce się już ustawić troszkę, no dostał na pewno tam z cztery pięć razy więcej hajsu niż yy, za miesiąc grania niż w G dwa, no.
Naturalnym następcą NiKo na jego pozycję w G dwa jest oczywiście Malbs.
Mhm. I tego najbardziej się boję, widzowie, nie? Malbsa. Właśnie, na pozycję Niko. On grał wcześniej tę pozycję, takie star playera. Ale czy on da radę? No czas pokaże, ale też pokazywał na Majorze, że on no stresuje się mocno i on naprawdę ma ciężką rolę w tym momencie, bo wszyscy na niego będą patrzyli. No wszyscy będą na niego patrzyli, jak on będzie grał na tej roli i na pewno nie będzie to łatwe zadanie, ale no trzymamy kciuki, wiadomo, nie?
Jak sam napisał, teraz nadszedł czas na mnie, abym wypełnił te buty o rozmiarze sześćdziesiąt. Do zobaczenia w konie na Mirażu. NiKo nie ma wątpliwości, że Malbs poradzi sobie w jego roli. Gdyby ktoś jeszcze nie wiedział, według źródeł H L T V Winela puste miejsce w G dwa miałby zapełnić HeavyGod. Przypominamy też, że według H L T V Falcons rozmawia z trójką graczy z Heroic, aby przejąć ich punkty rankingu Valve i nie zaczynać od zera w roku dwa tysiące dwudziestym piątym.
Sam jestem ciekaw, sam jestem ciekaw ogólnie. Ten skład i tak już jest już, nie? Ten składzik ogólnie. Popatrzeć, jakie ratingi po C T, to na pewno będzie dobra zmiana. Wiesz co? Różnie to jest, nie? Różnie. Lecimy.
Oczywiście chodzi tutaj o kyxsana, T S S a i Dextera.
Mhm.
Zonic, czyli
Ogólnie ten skład, ten Kyxsan, T S S i Dexter, no to wiemy, że to już są potwierdzone zmiany, więc no skład moim zdaniem jest ciekawy.
Trener Falcons ma szczerą nadzieję, że pewnego dnia będzie stał za Niko, kiedy ten będzie podnosił swoje pierwsze trofeum z Majora. Tutaj G dwa wrzuciło jeszcze takiego posta z udziałem Snaxa.
Mhm.
Zmieniamy już jednak temat. Ninja
No i słuchajcie, ten skład mają Magiska, mają Niko, Kyxsan, tak, na Iglu, który jest, no, moim zdaniem, no niezłym Iglem. Jest Dexter na W P, no, który, no, moim zdaniem jest gorszy od SunPayusa. Dexter jest strasznym be-, baiterem jako snajper, ale też potrafi strzelać. No nie oszukujmy się, że na lanach dobrze gra, <clears throat> więc nie przesadzajmy. I mamy T S S-a, no, który jest bestią, naprawdę, no, gra nieźle. I każdy od razu daje ten skład na straty. Ja uważam, że dajmy im chwilę. Dajmy im chwilę, żeby zobaczyć, jak zagrają tym składem. Na pewno <laughs> wygranym tego transferu jest Heroic, którzy, za-, które, którzy zarobili podobno między sześć a dziesięć milionów na tym transferze jeszcze ne-, z Nerdsem i ze Siuszem, to tam hajs ostry poszedł, więc uważam, że trzeba poczekać. Na pewno jest skład lepszy od poprzedniego. Na pewno jest lepszy. Zobaczymy, jak będą grali z Niko, zobaczymy, jak ułożą drużynę Kyxsan i Zonik. Poczekajmy chwilę. Ja wiadomo, że chciałem, żeby skład robili od początku, tak? Czyli zostałby Magis i Niko i tych zawodników by po prostu brali, czyli Xantaresa jakiegoś, tak? Czy Jimhata, każdy z innej drużyny, większość zawodników z innej drużyny i wszystko od początku. Nowy Eagle by robili tą drużynę. No ale wiadomo, że drużyna Falcons nie może też, dajmy na to, pozwolić sobie na to, żeby brać zawodników z Pasją, z których oni też mieli tam jakąś, jakąś furtkę, żeby tam, y, tych młodziaków wziąć do drużyny. Natrafiła się trójka z Heroic, no bo punkty Valve, to się liczy, widzowie. Punkty Valve, żeby Falcons no nie grało w C C T, jakichś turniejach, tak, czy przechodzili wszystkie kwali od początku, teraz mają punkty. Mają punkty od Niko, od Magiska, mają punkty od y, trójki z Heroic, więc oni będą w tych drużynach tier jeden występować prawdopodobnie, dlatego no to też zaważyło o tym, nie? Dlatego to też zaważyło, że oni musieli wziąć znowu core drużyny, a no ten core nie był taki zły, co wzięli. Nie jest taki zły ten Heroic i no poczekajmy chwilę, naprawdę poczekajmy chwilę, bo ten skład naprawdę może pokazać niezłego C S a. Ja jestem ciekaw, czy Magisk wróci, nie? Bo Magisk oczywiście, no nie gra najlepiej, no ale zobaczymy, jak będzie grał w tym nowym składzie.
Ninjas in Pyjamas chce zacząć wszystko od zera, a przynajmniej tak wynika ze źródeł dziennikarza Nela i witryny H L T V.
Siema Kosik. No N I P też jestem ciekawy, ten skład.
Ta legendarna szwedzka organizacja zamierza podążyć w zupełnie nowym kierunku.
Mhm.
Snappi jest przymierzany do roli prowadzącego ich nowego składu, a wraz z nim do ekipy miałby również dołączyć już z Heroic. Do tego N I P chciałoby sprowadzić do drużyny Ujerksa oraz Aroshdosa.
No.
Oznaczałoby to koniec długiej przygody Reza w Ninjas in Pyjamas.
No i dobrze, wreszcie, ty siedem lat, sześć miesięcy siedział tam i gościu, no, no słuchajcie, on tam za długo siedział po prostu, no za długo siedział i tyle, no. No ja uważam, że no tak widzowie, no tak jak na czacie, e, widzę co piszecie, no to Falcons może zawojować, e, tier jeden, może dostać się do tier jeden, no oni nie mają takiego złego składu, trzeba poczekać i zobaczyć, jak to będzie wyglądało, nie?
Warto pamiętać, że jest on tam już od siedmiu lat i sześciu miesięcy.
Mhm.
Był jeszcze częścią składu z Forestem, GeT_RiGhTem i Xistem.
No był, był, no.
Jedyny gracz, który miałby się uchować z ich obecnej formacji, to ukraiński snajper Wrinkle.
No słuchajcie, ten skład, jak patrzymy na N I P, no słuchajcie, on jest o wiele lepszy niż te składy, co tam były robione. Jezus, przez te składy, jak oni wymieniali te, tych zawodników, to była tragedia. Teraz ten skład jest zrobiony nawet z głową. Nawet z głową jest zrobiony ten skład. Mają Snapiego na iglu, który jest dobrym iglem. Naprawdę jest dobrym iglem. Tylko Falcons, bo widać, że ten skład nie działa. Ten skład nie działa. I tyle. Mam nadzieję, że tutaj się odbuduje. Mają Sjusza, który jest niezłym zawodnikiem. Był niezłym zawodnikiem w Heroic, na swojej roli bardzo dobrze grał. I mają Jujerksa, który no Sav robił bardzo dobrą robotę, a Rozdotę, który to samo robił dobrą robotę, no i Ring na snajperce, który no jest dobry, jest bardzo dobry. Uważam, że ten skład jest na pewno lepszy niż wcześniejsze składy N I P-u. No jest teraz zrobiony z głową, jest zrobiony z głową, tym bardziej. Nie, nie to tak jak wtedy wyglądało, no przecież te składy, co N I P robiło, to totalna tragedia była. No i mają Exista na trenerze, nie? No na pewno on teraz trochę pokminił, jaki skład mógłby być, nie? Na ten przyszły sezon. No ja mam nadzieję, że im teraz to wypali, no bo szkoda takiej organizacji, nie?
Tak w teorii miałby wyglądać ich nowy skład na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Zaczyna mieć to sens, bo właśnie wczoraj poinformowano, że Snappi nie jest dłużej trzymany kontraktem z Falcons. Jak stwierdził Duńczyk, rok dwa tysiące dwudziesty czwarty był trudny w moim życiu prywatnym, a na poziomie zawodowym nie był wcale lepszy.
No proszę. Czyli za darmo może odejść.
My, ja, nie graliśmy na akceptowalnym poziomie, plus do tego niepewna i chaotyczna sytuacja w składzie.
Mhm.
Tego samego dnia dostaliśmy też informację, że Ujerks uwolnił się już od organizacji S O.
Mhm.
Obecnie Ninjas in Pyjamas może mieć naprawdę dobrą okazję, aby stworzyć skład z potencjałem w zasadzie za pół darmo.
No tak, no czyli składzik, który właśnie biorą dobry skład i nawet za darmo, nie? Niektórych zawodników. No jest bardzo dobra opcja dla nich, jedna z lepszych. No pewnie już nie był za darmo, no bo on miał tam kontrakt w Heroic, no na dziewięćdziesiąt procent, no bo tak samo jak inni zawodnicy, nie?
H L T V zapytało się N I P o komentarz w sprawie tych doniesień. Jak stwierdzili, w ciągu ostatniego miesiąca zgłosiła się do nas szalona liczba graczy i skontaktowaliśmy się z nimi, a także przeanalizowaliśmy mnóstwo kombinacji, z których niektóre prawdopodobnie szokowałyby nawet was.
Mhm. Mhm.
W tym momencie sprawy nie są jednak sfinalizowane, więc nie możemy tego potwierdzić. Idąc dalej, Jame miałby zasilić szeregi Parivision, tak jak już zresztą mówiono kilka dni temu.
O. Znaczy, słuchajcie, Jame, chciałbym zobaczyć właśnie go w innym teamie. On grał w Avangar i nie grał i na Iglu i grał bardzo dobrze. Ja bym chciał go też w Parivision zobaczyć, też tylko na snajperce, bo ja uważam, że Jame to jest totalną bestią, jeśli by nie grał na Iglu już na snajperce. Chciałbym, żeby odpoczął i zobaczył, jak gra, bo wiem, że on um-, potrafi iglować, no bardzo dobrze to robi, nawet z tą snajpą nawet nieźle gra i dobrze gra z tą snajpą, ale fajnie było zobaczyć go też po prostu wyłącznie tylko na snajperce, nie? Bez igla.
Do tych wieści doszedł leaker Overdrive. Na ten moment tyle zostaje ze składu Parivision. Według Overdrive'a
No ale Artfrost to jest snajper, nie? No to dla, za Artfrosta będzie dochodził przecież, tak? Qikert, no grał z Qikertem, tak? On grał, no to wie, na co go, go stać. No ale zobaczymy, no pewnie za Artfrosta dojdzie, nie?
taki chcieli pełny skład na rok dwa tysiące dwudziesty piąty.
Jame, Qikert, Belchonok, Notak, Xielo, ale jest mała szansa, że tak się stanie.
Później zobaczę tego linka.
Największym pewniakiem wydaje się póki co jedynie Jame. No i na koniec jeszcze tego pierwszego newsa mamy informacje dotyczące Complexity, które nie tak dawno pożegnało się z Floppim, a w składzie nie pozostanie również Elish, który według plotek ma dążyć do FaZe.
No, Floppy. No, nie dziwię się. Nie dziwię się ogólnie, że Flopiego wyrzucili. No słaby był, no widzowie, no był słaby. Odstawał ostro, dużo faili miał takich, że no drużyna przegrywała przez to. Ale Elish do FaZe jak pójdzie, no słuchajcie, no moim zdaniem FaZe będzie grało podobnego C S a, podobnie będą grali ogólnie i za dużo się nie zmieni, ale to i oni i tak dobry poziom będą trzymali. Uważam, że to nie będzie jakiś tam super zjazd, ale wiek tam i tak będzie wysoki, nie? dwadzieścia siedem? Coś takiego cały czas, no ale zobaczymy.
Aby zapełnić te dwa puste miejsca, Complexity rozmawia z Sixim oraz Nixem, a przynajmniej tak twierdzą wiarygodne źródła D A S dwa.
Albo trzy, dwadzieścia osiem, coś takiego.
Sixy występował w takich drużynach jak Triumph, Nons, Strife oraz Party Astronauts, a Nixy to były gracz Take Flight czy też Lag. Jeżeli plotki się potwierdzą, tak miałby wyglądać ich pełny skład.
J T, Grim, Halzerk, no nie wiem, no na pewno ten skład jest <laughs> gorszy od po-, od poprzedniego, ale różnie to jest, różnie to jest. Chciałbym, żeby ten skład jakoś lepiej wyglądał, ale no, no Strzelczyk, Polak w teamie, no może i tak widzowie, no polskie korzenie, Polak w teamie, no polskie korzenie, ale no nie jestem przekonany tego składu, bo znowu zaczynają się robić amerykańskie składy bez potencjału, nie, w większości.
O wszystkim na bieżąco jesteście oczywiście informowani na naszym Discordzie. Link standardowo w opisie i komentarzu.
No, robię zmiany na scenie.
Jak dobrze wiecie, już od połowy października dochodziły do nas słuchy, że czekają nas rewolucyjne zmiany w turniejach rangi Major, a teraz to wszystko zaczyna się potwierdzać.
Mhm. No, to są ciekawe zmiany, ale i tak to dla mnie ten ranking w ogóle cały powinien być zmieniony, no.
Niedawno
Cały czas czekam na jakiś update w tym rankingu popierdolonym przecież przez tego Valve.
wprowadzone zmiany przez Valve do Major Supplemental Rulebook potwierdza to, o czym pisało już wcześniej H L T V.
No.
Te turnieje przechodzą z dwudziestu czterech na trzydziestu dwóch uczestników.
No to wiemy, no tak, no to tak miało być.
Rozszerzenie Majorów oznacza również dodanie nowego trzeciego etapu z systemem szwajcarskim, oprócz oczywiście istniejących już Opening i Elimination Stage.
No.
Majory będą trwały dłużej, około cztery dni. Valve dostosowało dystrybucję slotów na to wydarzenie oraz zapowiedziało kwalifikacje o nazwie Major Regional Qualifiers. Jeśli chodzi o ilość zespołów, to w tych kwalifikacjach weźmie udział szesnaście drużyn w obu Amerykach oraz Europie, a do tego osiem w regionie azjatyckim.
Mhm.
Ma to na celu zastąpić turnieje R M R.
No.
Kluczowe w tym przypadku jest to, że mogą być one rozgrywane online. Jak twierdzi H L T V, jeśli tak się stanie, regiony mogą zostać podzielone równomiernie na podregiony takie jak Północna i Południowa Ameryka, aby wyeliminować znaczące różnice w pingu.
Mhm.
A propos slotów, to Major Regional Qualifiers daje obu Amerykom i Europie po sześć miejsc na pierwszy etap Majora, a azjatyckim cztery.
Mhm.
Następnie osiem zakwalifikowanych drużyn z etapu pierwszego dołączy do ośmiu bezpośrednio zaproszonych zespołów w etapie drugim.
No dobra.
Jedno zaproszenie jest przypisane do regionu dla każdej drużyny z tego obszaru, która dotarła do etapu trzeciego poprzedniego Majora, czyli Elimination Stage.
No to to, to, to Dobre jest akurat, to jest dobre, co tu mówią.
I tak samo wygląda to w przypadku etapu trzeciego, w którym jedno zaproszenie jest przypisane do regionu dla każdej drużyny z tego obszaru, która dotarła do playoffu poprzedniego Majora.
Mhm.
Pokazując to teraz na przykładzie najbliższego Majora w Austin, do trzeciego etapu zaproszenie dostanie sześć europejskich drużyn, dzięki temu, że Spirit, G dwa, Vitality, Mouse, FaZe oraz Heroic dotarli do playoffów.
No. Mhm.
Podczas gdy Ameryka i Azja dostaną po jednym zaproszeniu do trzeciego etapu dzięki awansie do playoffów Liquid oraz The Mongols.
Znaczy ogólnie tak, słuchajcie, jak tak patrzę, to te zaproszenia no, no są tak zasłużo-, zasłużone. No patrzmy, że to powinno się wydarzyć, to jest dobre, ale następna rzecz, ja czekam, bo te zmiany są dobre, co wprowadza Valve. Akurat w tych europejskich R M R-ach, amerykańskich, azjatyckich, to jest dobrze wprowadzone. Oni coś tam kombinują, rozszerzają, tak, te sloty na Majora, więcej kwalifikacji, tak, jest spoko, to jest naprawdę spoko. Tylko, słuchajcie, cały czas czekam na zaktualizowanie tego pierdolonego rankingu. Ich rankingu Valve, gdzie jeśli przegrywasz mecze na turniejach tier jeden, dana drużyna przegrywa, czy Mouse, czy inna drużyna, jak dostaje zaproszenie, to żeby odejmowało dużo punktów, żeby odejmowało im te punkty, że trzy razy wypadasz z grupy, no to spadasz w tym rankingu i to ostro spadasz, a nie, że i tak dostajesz zaproszenie, i tak dostajesz punkty za zaproszenie, no na turniej, bo tam występujesz. No to jest totalnie odklejona w ogóle rzecz, bo bierzesz udział w turnieju o jakiejś tam dużej puli, tak? No dla mnie to jest totalnie popierdolone, no. To nic nie zmienia po, pod tym względem, no ja takich zmian oczekuję, żeby też zrobić kobietom osobny ranking, przecież zrobić im osobnego majora. Nic właśnie w tym kontekście nie jest robione i to jest najgorsze, widzowie. To jest najgorsze, że cały czas nie ma zmian, w ogóle ruchów w rankingu od nich, bo cały czas będzie to samo, tak? Falcons na przykład będzie zasysało, czy inna drużyna będzie za-, zasysała i oni tak będą grać w tym tier jeden, bo i będą zapraszani. No słuchajcie, nie może takiego czegoś być. Za przegrane mecze muszą być odejmowane, odejmowane punkty, czyli wygrywasz na przykład, przegrywasz pierwsze dwa mecze, odpadasz i dużo punktów ujemnych. Znowu dostajesz invite'a, bo jeszcze aż tak nie spadłeś, znowu przegrałeś dwa mecze, to widzisz, że coś jest nie tak z tą drużyną. Znowu odejmują im punkty i ostatni raz invite dostają i, do, i spadą na, spadają na przykład o piętnaście miejsc w dół. No, no żeby to jakoś wyglądało, no żeby był ten ruch, tak? Żeby te słabsze drużyny mogły się dostawać wyżej, żeby to jakoś wyglądało, no bo teraz cały czas są grane te same drużyny, no to jest nudne już, no. W większości turniejów tych tier jeden te invite'y co dostają, nie? No Valve ma wyjebane, no.
Tak wygląda dystrybucja slotów na te zawody w Austin. Dajcie znać, co o tym szczerze sądzicie. Jak stwierdził na te zmiany Graham Pitt, menadżer Complexity, Major Regional Qualifiers to w zasadzie zamknięte kwalifikacje, które już istnieją dla zawodów R M R, ale te drużyny trafiają bezpośrednio do Majora.
No tak, no.
Zmieniamy już jednak temat. Wielu już czeka na zbliżające się zmiany w map poolu na nowy sezon, ale te nie nadchodzą.
Czekam, czekam.
Cały czas mówi się o dwóch potencjalnie nowych mapach, Overpassie i Trainie, choć to podobno Train ma większe szanse zawitać do puli.
My też czekamy.
Jak stwierdził Chciałbym zaapelować, abyście, jeśli planujecie zaktualizować pulę map, zrobili to jak najszybciej.
No.
Pierwszy turniej tego roku rozpoczyna się za dwanaście dni i byłoby miło, gdyby pierwszy sezon dwa tysiące dwudziestego piątego roku nie został przerwany przez zmianę puli map w połowie sezonu.
Mhm. Był na nowej mapie. Ja wiem, że sponsorzy muszą zostać. Ja wiem, że to napełnia, napędza tą gospodarkę sportową, jak sobie to wielka organizacja, ale pamiętaj, że z małych organizacji też później może być coś większego, nie? Pamiętaj też, no dlatego uważam, że jeśli dobra drużyna by była, słuchaj, no to ona nie spadnie, no to chyba wiadomo, to, to jest normalne.
Jak napisał jeszcze na to kapitan Eternal Fire Major, w tej chwili Vertigo jest lepszy od Traina. Gracze, którzy lubią tę wersję mapy, są w błędzie. Poznaliśmy
Akurat Vertigo nie jest lepsze od Traina, nawet na ten moment, ale i tak uważam, że Vertigo musi być wyrzucone, bo bardzo mało ludzi to gra, prawie nikt. Dać po prostu Overpassa, a nie Traina. Po prostu dać Overpassa i by było git.
kolejne dwa miejsca w rankingu H L T V top dwudziestu graczy. Na dwunastej lokacie znalazł się Malbs, który wyznaczył swojego następcę w M A T Lake'a jako gracza, którego warto obserwować.
Mm.
W przypadku Bold Prediction u Wonderfula mamy siedemnastolatka z Paszy New Way, Zerofixa.
No. Strefa transferowa.
Mamy nowe wieści, jeśli chodzi o E S C Gaming, które ponownie chce wejść w polski rynek.
No.
Jak twierdzą leaki z polskiej i międzynarodowej sceny,
Mhm. Dla mnie to tylko jedyny, to jest brazylijski luz, tak? Tylko, żeby tylko ich wziąć. No bo to nie widzę innej opcji w tym momencie, kogo oni mogliby w tym momencie podpisać. No nie widzę innej opcji, serio, w tym momencie. Jakoś. Oni Los Kogut chcą podpisać? No ich podpisują, wiecie, słuchajcie, jeśli S C nie podpisało kontraktów z brazylijskim luzem, oni chcieli pewnie z cztery ka złotych, tak? pięć ka, cztery ka złotych zarabiać. A S C może się nie zgodziło na to, tak mi się wydaje ogólnie, no to co, co, oni chcą trzy tysiące dać, dwa i pół tysiąca? No wiecie, no nie ma polskiej organizacji, tu jest problem i Polacy ogólnie to wszystko będą podpisywali teraz, nie? Ale brazylijski luz na to się pewnie nie zgodził, no i wyszło jak wyszło, no ale ja ogólnie bym, no to jest, no tylko ich podpisał, bo plus jest taki, że brazylijski luz ma slota w E S L Challengerze, a to bardzo dużo daje, nie?
organizacja chciała podpisać kontrakty ze składem brazylijski Luz, jednak podobno nie udało im się dojść do porozumienia. To samo zresztą miało stać się w przypadku formacji Anonymo. Nie są to jednak oficjalne wieści, które bierzcie z przymrużeniem oka.
Znaczy ja też ogólnie, wiesz, to są liki polskiego e-sportu, to, to ja też, też aż tak nie wierzę, no ale coś może z tym być, no. Sam jestem ciekaw.
Przecieki, które od kilku dni krążą na scenie C S A, mają się już niedługo potwierdzić i do Monte dołączą Ryu, a
Stary, no ale piszesz, że co to jest cztery K, masakra, stary, a no słuchaj, czyli uważasz, że drużyna, która no nie ma jakichś super osiągnięć, dajmy na to, I gra, nie wiem, top sto H L T V ranking. Uważasz, że powinna zarabiać osiem ka? Czy co? Bo ja nie rozumiem, bo no ja nie rozumiem was, no. Albo się poświęcacie grając w gierkę, albo idziecie do roboty, tak? Na studia i tyle. No musicie to zrozumieć wreszcie, bo niektórzy widać, że dalej tego nie rozumieją, nie? No, no stary, no po to grasz, zarabiasz, dajmy na to te cztery ka, żeby się rozwijać. Człowiek kiedyś nic nie zarabiał i grał. I się chciał rozwijać w tej grze. I do czegoś doszedł, tak? No to jest normalne. Jak ja zarabiałem nic, potem dwa tysiące złotych, tysiąc pięćset, człowiek był zadowolony, nawet tysiąc złotych był zadowolony. No trzeba po prostu się poświęcić. Albo się poświęcasz, albo wypierasz i tyle. Ciesz się, że cztery koła dostajesz, to jest naprawdę na przykład dobra pensja, tak? Nawet jakby trzy koła dostawał, to dostajesz za granie w grę trzy koła, a możesz zarabiać więcej, jeśli będziesz dobry. Jeśli będziesz dobry, będziesz piął się wyżej w rankingu, no to będziesz dostał większy hajs, tylko taki kontrakt trzeba podpisać, czyli dostajesz podstawy, dajmy na to cztery koła, wam tłumaczę, bo dużo ludzi tego nie ogarnia. Kontrakt jaki podpisujesz, czyli progresywny. Cztery koła dostajesz podstawy. Awansujesz do top osiemdziesiąt rankingu H L T V, dostajesz, dajmy na to osiemset podwyżki. Top siedemdziesiąt dostajesz pięćset, dajmy na to top sześćdziesiąt dostajesz tysiaka, tak? Ale ludzie nie podpisują takich kontraktów i organizacje też czasami nie chcą podpisać takich kontraktów, ale no to jest najlepszy, najlepszy kontrakt w tym momencie, bo cię, wiesz, cały czas masz motywację, że jeśli będziesz wygrywał, będziesz lepiej grał drużynowo, każdy zawodnik tak powinien mieć. Będziesz zarabiał więcej hajsu, nie? Będziesz zarabiał więcej hajsu. Ale w Polsce przyjęło się tak, że dajmy na to, że ty by chciał dziesięć koła, a czy wygra, czy wygra, ma wyjebane, stary. Bo i tak dyszkę dostanie, no nie? No i, i później ty nie masz takich, takiego czegoś, że no muszę grać lepiej, żeby zarabiać więcej. Musimy się starać, drużyno, nie? Wiecie, o co chodzi. No tak wygląda w Polsce granie w C S A zazwyczaj. Nie zawsze, ale zazwyczaj tak wygląda. Tylko wam mówię, jak to wy-, z mojej perspektywy, nie? Jak to wyglądało w C S ie, nie? Też w Polsce.
Gizmy. Tak jak się spodziewano, organizacja Amkal posadziła cały swój skład na ławkę rezerwowych, a ich nową formację mają ogłosić niebawem. Tak wyglądała ich drużyna, którą posadzili na ławkę. Nie tak dawno Passion U A pożegnało się z S-Chillą, a dwa dni temu poinformowali, że ze składem żegna się prowadzący Fear.
No, no nie dziwię się, że ich posadzili na ławkę.
Pogłoski
No Fear, no niby do Fnatic ma iść, tak? Ale tam Crimsa też powinni usunąć na trenera jak już, no. Tam BlameF i Matys tylko będzie, ten Nawk też jest średnim snajperem, ja nie wiem, no.
mówiły o jego potencjalnym dołączeniu do Fnatic. Tyle póki co zostaje z ich zespołu.
Ale Topa dołączył do Passion U A jako Eagle, więc no też m-, może coś z tego jeszcze będzie.
Według przecieków jednym z ich nowych zawodników miałby być Kwem. Zyphon oficjalnie zajął miejsce mistera w drużynie Sashi i w tej chwili tak wygląda ich formacja. Bez większych zaskoczeń Wildcard przedłużyło kontrakty z J B A, Stanislawem i Soniciem po dobrym występie na ostatnim majorze w Chinach.
Nie jest zły ten skład Saszy. Mhm. No nie dziwię się.
Oczywiście umowę na cały dwa tysiące dwudziesty piąty rok przedłużył również nasz polski trener Vince.
No i dobrze.
A propos jeszcze tej marki, to Spławik został head coachem ich formacji Akademii,
No i gratulujemy Vince'owi, żeby się udało. No i Klucha też jest na coachu i bardzo dobrze, niech się rozwija. Ja to kibicuję każdemu, tak? Ja do Spławika nic nie mam, ale po prostu jeśli ktoś pier...
jakieś bzdury na mnie czy coś, no to ja po prostu mam też swoje zdanie, mogę coś powiedzieć. Ja mu też gratuluję, że się dostał. Niech dobrze poprowadzi młodziaków, bo on jest w akademii, tak? No, niech dobrze poprowadzi młodziaków, ja mu życzę jak najlepiej, nie?
która jest obecnie w trakcie tworzenia.
Bo też potrafi pogratulować jeśli trzeba.
Przecieki się potwierdzają i Spook został ostatnim
O G, Jezu, to no mówię, Fiku to ma tam papiery, widzowie. Fiku ma tam papiery, O G dalej w akademii się bawi, no. Dla mnie to też tier dwa trzy team, tak?
elementem układanki w drużynie O G.
Bez zmian.
W tej chwili tak wygląda ich skład.
Dobrego zawodnika wzięli, młodego, ale...
Oskariszowi skończył się kontrakt z organizacją Gamer Legion i tym samym szuka dla siebie nowych wyzwań.
Mhm.
Poza rzecz jasna ofertami na pozycję analityka, Polak jest otwarty na wszelkie propozycje, w tym także może rozważyć powrót do profesjonalnego grania. Adam S. oficjalnie nie jest dłużej częścią Movistar i mówi się ogólnie, że organizacja zastanawia się nad całkowitym opuszczeniem sceny z Półwyspu Iberyjskiego.
No oni chyba ich wyrzucili już, nie? Tam dali ogłoszenie Movistar Koi, że mogą szukać sobie drużyny jakoś tak, nie? Sam jestem ciekaw, co tam się wydarzy do końca, czy oni gdzieś dojdą, czy nie. Ale no nie dziwię się, no te Movistar Koi, no tam hajs duży szedł, a no wyniki, no takie... Taka drużyna tier dwa i pół, nie? Coś takiego. Za bardzo nie szło.
Brazylijskie Legacy podpisało Luxa, czyli byłego gracza Pain, jako ich nowego zawodnika. Obecnie tak wygląda ich skład. Alistair nie jest już trzymany kontraktem z FlyQuest i może szukać dla siebie nowej organizacji do reprezentowania.
No. No, no, jak, może w Australii coś znajdzie, nie? O, jest. Quest.
Jeżeli chcecie znaleźć się w kolejnym zagraniu
dwa na dziesięć, widzowie, akcja.
dnia, wystarczy podeślecie swoją akcję na naszego Discorda w zakładkę Zagranie Dnia. Link macie w opisie oraz komentarzu. A w tym materiale byłoby na tyle.
Super materiał. Super materiał od pana Pikeja.
Nie zapomnijcie o naszym kodzie na PirateSwap, tym samym wspieracie też nasz kanał.
Zostawcie panu Pikejowi łapkę w górę i subika.
A no i standardowo wbijajcie na Discorda oraz zostawcie po sobie łapkę w górę oraz subskrypcję.
Pamiętajcie przede wszystkim. Super.
Dzięki, że jesteście z nami.
I łapeczka.